Noskawery. Paweł Berencewicz. Ilustracje Kasia Kołodziej. Rozdział drugi. Na Manhattanie była noc. Od strony Broadwayu i Times Square biła łuna bajecznie kolorowych neonów. Łagodna bryza niosła delikatny morski zapach z nad nieodległej rzeki Hudson, a w Central Parku śpiewały słowiki. W dwunastopokojowym apartamencie na ostatnim piętrze wieżowca przy Central Park West dawno zgasły światła, ale Vittorio Benetti nie mógł zasnąć. Wiercąc się niespokojnie, przemierzał swoje rozległe łoże z zachodu na wschód i z powrotem, a jedwabny kołnierzyk jego liliowej piżamy był, wi- był wilgotny od potu. Kołnierzyk z wyhaftowanym ogoniastym B, rzecz jasna. B oczywiście było od Benetti i od wielu już lat zdobiło każdą kolekcję stworzoną w pracowni cesarza mody, jak w poetyckim porywie nazwał go kiedyś jakiś dziennikarz, a jego koledzy po piórze z lubością to podchwycili. Każdy świata ściślej bogatsza jego część nosi, nosił płaszcze Benettiego, tańczył w sukniach Benettiego, spacerował w jego butach i wycierał nosy w chustki z ogoniastą betką. A mimo to maestro nie mógł spać, mimo to, a może właśnie dlatego. Ilekroć milkł zgiełk eleganckich przyjęć, ilekroć cichł nieprzerwany szum komplementów, ilekroć gwar nowojorskiej nocy zmieniał się w senny szmer, jakiś głos, łagodny i niepokojący, szeptał mistrzowi do ucha. Brawo, Vittorio, udało ci się życie. Co było do uszycia, uszyłeś. Co było do wymyślenia, wymyśliłeś. Co było do ubrania, ubrałeś. W świetnym stylu dobiegasz do mety. Do tego głosu bał się Vittorio Benetti. Przez niego nie mógł spać. Jak to do mety? Myślał i czuł, że coraz bardziej się poci. Czy naprawdę nie ma już nic do uszycia? Czy rzeczywiście powiedział ostatnie słowo? Przecież każdego dnia w jego olbrzymiej pracowni rodziły się nowe wzory, kroje, kolory, dodatki. Sztab młodych projektantów, zagrzewany do pracy samym spojrzeniem mistrza, wytężał swoje nieprzeciętne talenty, żeby dla ogoniastej betki znaleźć nowe i godne tło. Nie oszukujmy się, Vittorio, sączył mu się do ucha złowieszczy głos. Co tak naprawdę nowego możesz jeszcze wymyślić? Dłużej czy krócej, czarno czy w kolorach, luźno czy obciśle, nie ma już miejsca na nowe pomysły. Możesz najwyżej mieszać stare. Cisnąłby najchętniej w ten głos szklanką albo książką leżącą przy łóżku, ale w wewnętrznych głosach najgorsze jest to, że bardzo trudno w nie trafić. Przewracał się więc tylko z boku na bok, zakrywał głowę poduszką, mruczał sam do siebie stare sycylijskie kołysanki, które kiedyś nuciła mu babcia, i zerkał z nadzieją w okno, czy nie zamierza jej świtać. I właśnie wtedy, kiedy łuny Broadwayu zaczynały roztapiać się w szarym brzasku, a wiatr z nad Hudsonu przyniósł pierwsze smętne buczenia okrętowych syren, przyszedł sen. Zmęczone nocą ciało cesarza mody znieruchomiało w kłębowisku jedwabnej pościeli, a gdzieś wewnątrz głowy na ekranie zamkniętych powiek pojawiły się obrazy.
Po czerwonym dywanie wybiegu dostojnie kroczyły długonogie modelki. Musiał to być chyba pokaz jego własnej kolekcji, bo nie mógł opanować zdenerwowania. Dziewczyny ubrane były w spodnie, sweterki i późnojesienne płaszcze. Na nogach miały buty, na dłoniach rękawiczki, na szyjach szaliki, na głowach czapki, na uszach nauszniki, na oczach okulary. Nawet ich usta pokryte były grubą warstwą czerwonej szminki. A mimo to Vittorio Benetti miał dziwne wrażenie, że modelki są jakby nie do końca ubrane. Śmiertelnie przerażony przyglądał im się uważnie, ale poza twarzami nie miały ani skrawka nieodsłoniętego ciała. Jedna z nich chyba go zauważyła. Uśmiechnęła się i radośnie pomachała do niego ręką. Tak radośnie, że przekrzywiły jej się ciemne, szerokie okulary. Poprawiła je szybko, a przy okazji lekko podrapała się. Mamma mia! Krzyknął we śnie Vittorio. Mają gołe nosy! Zapomniałam o nosach! Zbudziłem, zbudził się zlany potem i przez chwilę leżał wpatrzony w malowidła na suficie sypialni. Uspokaił się powoli, w miarę jak docierało do niego, że to był tylko sen. Głupi, bezsensowny i w sumie śmieszny sen. Gołe nosy! Prychnął i pokręcił głową na wilgotnej poduszce. Potem nagle twarz mu stężała, a w oczach pojawił się dziwny blask, runa genialnego pomysłu. Czemu wcześniej o tym nie pomyślałem? Zawołał, odrzucając na bok zmiętą kołdrę. Sześć miliardów nieubranych nosów? Toż to niewiarygodne marnotrawstwo! Jak młodzieniaszek wyskoczył z łóżka, podbiegł do okna i otworzył je na oścież. Z lubością wciągnął w płuca świeże poranne powietrze z nad Central Parku. Wstawaj ludzkości, wrzasnął. Dzisiaj ubiorę wasze nosy! Odwrócił się od okna i energicznym krokiem podszedł do telefonu.